Eureka. Audycja popularno-naukowa.
Nie był lekarzem, proszę Państwa, a stał się jednym z najważniejszych ludzi w historii medycyny, poskramiając swoimi szczepionkami wiele groźnych bakterii. Ta najsłynniejsza szczepionka przeciwko wściekliźnie, jednej z najbardziej śmiertelnych chorób zakaźnych do dziś, została podana pierwszy raz z sukcesem dziewięcioletniemu chłopcu szóstego lipca tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku. To mikroorganizmy będą miały ostatnie słowo, miał powiedzieć Ludwik Pasteur, francuski badacz, chemik, bo o nim mowa. Skąd u niego takie przekonanie i rozległa wiedza o mikroorganizmach? Jaką drogę pokonał, z jakimi problemami się zmierzył, sprawiając rewolucję w medycynie. W Eurece przypomnijmy osiągnięcia Ludwika Pasteura z gościem jedynki, a jest z nami doktor habilitowany Tomasz Jagielski z Zakładu Mikrobiologii Medycznej Uniwersytetu Warszawskiego. Witam pana w programie Pierwszym Polskiego Radia.
Witam panią redaktor, witam państwa.
Dodam, że nasze spotkanie nie bez powodu odbywa się właśnie teraz, bo przed nami dwusetna rocznica urodzin Ludwika Pasteura, uważanego za twórcę mikrobiologii, czyli ojca wszystkiego, co właśnie z mikrobami jest związane, z drobnoustrojami, ale powszechnie znanego jako twórca popularnej termicznej obróbki produktów nazywanej pasteryzacją. Zgadza się?
Tak, wszystko się zgadza.
<laughs> Ludwik Pasteur, panie profesorze, urodził się w rodzinie właściciela garbarni, czyli zakładu wyprawiania skór zwierzęcych. To było dwudziestego siódmego grudnia tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku. Miejsce to wschodnia Francja. Miał podobno zdolności plastyczne, ale chemia nie była jego ulubionym przedmiotem i sportem.
Tak, zgadza się. Na maturze otrzymał ocenę mierną z chemii.
Upór ojca zmobilizował go do nauki. Czy przełomem, od którego zaczęła się ta naukowa przygoda Pasteura z mikroorganizmami, były odkrycia związane z kwasem winowym, skoro już jako dwudziestosiedmiolatek został profesorem chemii na Uniwersytecie w Strasburgu? Kiepsko zaczął, ale dobrze mu poszło.
Tak, Pasteur zainteresował się aktywnością optyczną roztworów kwasu winowego, dokonując odkrycia polegającego na wykryciu dwóch form krystalicznych tego kwasu, przeciwnie skręcających płaszczyznę światła spolaryzowanego. Był więc prekursorem stereochemii, odkrywając te tak zwane enancjomery, czyli izomery optyczne kwasu winowego.
Czyli kryształy inaczej się skręcające.
To tak jest.
To był przełom.
Tak, znaczenie dzisiaj duże, wiele związków występujących naturalnie ma właśnie tę prawo lub lewoskrętność, a przez to na przykład przez człowieka może lub nie być przyswajane. Dotyczy to na przykład leków, na przykład aminokwasy w większości są lewoskrętne, natomiast cukry prawoskrętne.
Tak więc ma to również swoje znaczenie biologii i, i fizjologii człowieka.
Tak, my mamy mówić o jego zasługach dla medycyny i te prace dały mu wyjście do szukania związków między drobnoustrojami a chorobami ludzi i zwierząt, bo znalazł przyczynę choroby jedwabników. W trakcie prac miał udar, ale nie odpuścił. Kolejnym wyzwaniem zakończonym sukcesem było opracowanie szczepionki przeciwko cholerze drobiu. Dalej była szczepionka przeciwko wąglikowi dla bydła i owiec, to był rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty pierwszy i zdaje się, że ta miała takie kluczowe znaczenie, skoro dała mu sławę we Francji i poza Francją. I to był początek, który prowadził do szczepionki przeciwko wściekliźnie.
Ja jeszcze cofnąłbym się na chwilę do odkrycia drogi, jaką powstają mikroorganizmy. Chodzi o teorię samorództwa, którą Pasteur obalił, prawdziwie przełomowe, gdyż dotychczas wydawało się, że mikroorganizmy, mało tego, nawet zwierzęta, według wielu teorii od Arystotelesa, ale także właśnie w czasach Pasteura, miały powstawać z substancji, z materii nieorganicznej. I
Nikt nie wiedział jakiej i w jaki sposób, tak?
tak jest, nawet Nawet znani lekarze jak Van Helmont na przykład podawali jeszcze niedługo przed Pasteurem przepis na powstanie na przykład samorództwo pcheł, myszy.
Samorództwo.
Oto, by otrzymać myszy, wystarczy naczynie napełnić ziarnem, przykryć je brudną koszulą, najlepiej kobiecą, i taka metoda miała prowadzić do powstania życia.
Metoda.
Dzięki błyskotliwym, prostym, celnie zaprojektowanym doświadczeniom Pasteur ze słynnymi kolbami, z łabędzimi szyjami pokazał, że nie jest to możliwe i powietrze, jeśli poddać je ogrzewaniu, a więc oczyścić z wszystkiego żywego, no nie będzie prowadziła do rozwoju drobnoustrojów w jałowej pożywce. Natomiast jeżeli takie powietrze do pożywki dopuścić przed wyjałowieniem, w takiej pożywce, wcześniej jałowej, będą mikroorganizmy powstawać.
Czyli pozwolił zobaczyć bakterie w pewnym sensie, prawda?
W pewnym sensie tak, chociaż były one w bulionach, pożywkach płynnych, gdzie obserwował je pod mikroskopem natomiast.
Oczywiście, bo mikroskop był dziełem.
Podstawowym narzędziem, tak.
Tak, tak i powiedział pan o podgrzewaniu powietrza i to była też droga do owej pasteryzacji te produkty.
Tak jest, chociaż dodam, że było kilku uczonych, którzy stosowali takie metody jak ogrzewania produktów żywnościowych, czy to w słoikach, czy w innych szklanych pojemnikach, pozbywania się niepożądanych mikroorganizmów pożywienia.
Mhm. Pasteur wiedział o tym, ale jednak przebiła się pasteryzacja. Zrobił to najdoskonalej.
On się skupił, tak jest, pasteryzacja wzięła się od leczenia wina. Szukano lekarstwa i z, z czym zwrócono się do Pasteura, by nie kwaśniało, podobnie zresztą było z piwem.
By nie kwaśniało.
Ta metoda modyfikowana oczywiście jest do dziś stosowana dla pasteryzacji właśnie, jak mówimy, mleka, piwa, różnych przetworów warzywnych, owocowych.
To jednak wróćmy do szczepionki przeciwko wściekliźnie Pasteura.
Wzbudza emocje do dziś metodami, opisem naukowym, a raczej jego brakiem, bo nie pozostawił żadnych notatek. Niektórzy mówią o pozanaukowej drodze, o braku etyki, brawurze, no bo podał żywe mikroorganizmy dziewięciolatkowi, który był pogryziony przez psa.
Tak jest. Tu było wiele szczęścia w tym doświadczeniu Pasteura, chociaż przemilczano, co już wiemy, przykre fakty poprzedzające ten wielki sukces. Jeszcze przed szczepieniem Meistera, tego dziewięciolatka, Pasteur podał tę szczepionkę przynajmniej dwóm osobom.
Dziewięciolatka.
Jedna wiemy, że zmarła, druga z kolei najpewniej nie była chora na wściekliznę. Próby nieudane.
Nieetyczne.
Tak, zarzuca się to Pasteurowi bardzo radykalne doświadczenia, jeśli chodzi o tę warstwę etyczną i ryzykowne, tak.
Bardzo ryzykowne, można rzec.
Dodam jeszcze, że jego najbliższy współpracownik Emil Roux umył ręce i wycofał się z tych doświadczeń, nie chcąc brać odpowiedzialności za efekt. Ale istotnie, jak pani redaktor powiedziała, rzecz się udała. Chłopcu podano trzynaście dawek szczepionki.
W etapach kilku.
Etapach, tak jest.
Mhm.
Szczepionka zawierała patogen,
Czyli żywy mikroorganizm, zarazek wścieklizny.
czyli tak, wiemy teraz, że to jest wirus, o czym Pasteur nie wiedział i nigdy tego czynnika zakaźnego nie, nie zobaczył. Wirus ten był żywy, ale atenuowany, czyli osłabiony zjadliwości.
To też wyczyn, żeby osłabić wirusa, nie wiedząc, że to jest wirus, a nie bakteria.
To tak, tak i to był, i to było osiągnięcie też Pasteura.
Przez ogrzewanie, czy jak to się odbyło?
Tutaj nie. Ekspozycja bakterii na strumień powietrza przez określony długi czas miała wywoływać taki efekt. Wścieklizny rozwija się przede wszystkim w układzie nerwowym, atakuje mózg i rdzeń kręgowy, więc rdzenie i zakażanych eksperymentalnie zwierząt, głównie królików, były izolowane, suszone, proszkowane i zawiesina tak przygotowana była podawana zwierzętom, potem właśnie człowiekowi podskórnie w seriach szczepionek coraz mniej osłabionym wirusem, czyli ta ostatnia dawka, jaką Majster otrzymał, zawierała już prawdziwie zjadliwy wirus.
Czy tak teraz również się robi szczepionki przeciwko wściekliźnie?
Inaczej ona została znacznie udoskonalona, natomiast niewątpliwie jest wciąż od czasów Pasteura jedyną metodą zapobiegania chorobie. Wciąż nie wynaleziono lekarstwa i wciąż choroba ta jest stuprocentowo śmiertelna po rozwinięciu objawów.
Głównie szczepionka przeciwko wściekliźnie sprawiła, że za życia Pasteur był otaczany kultem niemalże, uważany za świętego, a nazywany dobroczyńcą ludzkości. I z tym nie można dyskutować, nawet jeżeli to ryzyko było tak ogromne, prawie dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć w tak zwanym okresie matematycznym.
Tak jest, zdecydowanie ze szczepionką przeciwko wściekliźnie przypieczętował mit i przydomek dobroczyńcy ludzkości.
Pasteur zmarł w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, ale kilka lat wcześniej, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku, Żeby zwiększyć skalę szczepień, doprowadził do utworzenia w Paryżu specjalnego instytutu. Dziś to jest Instytut Pasteura, jedna z największych instytucji naukowo-badawczych na świecie. I warto powiedzieć, że pierwsza po Paryżu stacja szczepień powstała w Warszawie, zaledwie kilka lat później, za sprawą Odo Bujwida, który był uczniem Pasteura.
Uczniem Pasteura i nazywany jest ojcem polskiej mikrobiologii, choć związany głównie z Krakowem, to rzeczywiście tę pierwszą stację szczepień, pierwszą w Europie, założył w Warszawie.
Polskiej.
Ja dodajmy, że był też uczniem Kocha, z którym Pasteur z kolei toczył rywalizację.
Mhm. Rywalizował prawie szczepionki przeciw gruźlicy.
Tak.
Co ważniejsze, tak? I kto ważniejszy?
Ta, ta rywalizacja była podszyta antagonizmami narodowymi, politycznymi.
Niemcy, Francja.
Tak jest, Niemcy, Francja w trwałym konflikcie w czasach, kiedy żył Pasteur. Gdyby nie ten czynnik, myślę, że obaj uczeni by się doskonale rozumieli i, i mogli jeszcze razem wiele więcej osiągnąć.
Współcześnie ta idea się zrealizowała. Uczeni doskonale się rozumieją, bo spotykają się w końcu listopada w Warszawie na międzynarodowej konferencji przypominającej osiągnięcia Pasteura w związku z dwusetną rocznicą jego urodzin. To będzie dwudziestego siódmego grudnia, co prawda, ale to, co powiedział Pasteur, to mikroorganizmy będą miały ostatnie słowo i to jest hasło tej konferencji.
To jest motto konferencji, nie zmieniło się.
Nie zmieniło się.
Jestem szczególnie dumny z tej konferencji. Każdy może się zarejestrować jeszcze do dwudziestego ósmego listopada i wziąć udział na miejscu w Centrum Nauki Kopernik. Serdecznie zapraszamy.
W Warszawie oczywiście, ale ja bym tak trochę zmodyfikowała tę myśl przewodnią konferencji. To mikroorganizmy będą miały ostatnie słowo, ale kropkę postawi jednak człowiek, mam nadzieję.
Tak, chociaż biologia jest nieubłagana i po człowieku pracują nad nim bakterie.
Bakterie, ale brońmy się za życia, panie profesorze. Dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Gościem Eureki był doktor habilitowany Tomasz Jagielski z Zakładu Mikrobiologii Medycznej Uniwersytetu Warszawskiego.
Eureka.
Jutro po dziewiętnastej trzydzieści magazyn cyklu Przystanek Historia. Zapraszam, Dorota Truszczak, do usłyszenia.
Polskie Radio. Program pierwszy. Jedynka.